Friendly Creeper. Dobra, dobra, odlecę, odlecę, żeby mnie zostawił. No ale wy macie ten sam wygląd, dlatego on cię nie atakuje. Wojtek, widziałeś? On gada z Creeperem. Patrz. Ten Creeper nie wybucha przy nim. Jeb, jakże się zespawnował przy sobie.
Creeper mnie goni, a ja jem jabłko. Kurczaka jeszcze zespełniłem. O, Grix.
O, strzelają się, strzelają się. Nie wchodź tam, bo on tam z Creeperem gada. Ała, ała. Biją się.
Ale on do mnie też nie ten.
Ta? A na mnie tak. Czekaj, naelektryzujemy niektóre creeperki.
Ona tylko gwałcę, no. Zejdę na ich niski poziom.
Plulu? Plululu? Ty, gasty się zanurzają w wodzie, one to lubią.
Nie patrz nic.
Ty popatrz, ile tu jest tych naelektryzowanych creeperów. Wojtek, chodź tu.
Gasty są, weź to wyłącz. Ty głupi jesteś.
Patrz, Wojtek, patrz na to, patrz te creepery tam wszystkie przed tobą.
Wybuchły właśnie.
Idź do nich, idź do nich, pogadaj z nimi.
Ta! Zacząłem się słuchać.
Ale ich tam jeszcze jest, dawaj dalej, dawaj dalej.
A, ginę, ginę. Uff, pół serduszka mi zostało. No idę do nich i co?
Zapoznajcie się.
Aha. <laughs> Ty głupi jesteś. A, padłem.
Ale jakie dziurki robią ty. Cześć, koledzy. Fochnął się, stanął w kącie i się fochnął.
<laughs> O nie, Clipper.
Gasty uciekają potem tak.
Daj mi też tak, ja też sobie tak robię, bo się nudzę.
No to wpisz T ukośnik game mode, albo dobra, ja ci wpiszę.
<laughs> Ale grzybiarnia.
Masz.
A wiecie, co będę robił? Patrzcie na to. To... Mączka kostna.
Ja będę robił to, co lubię. Czyli galaretkę. Już tylko gile. Są wszędzie gile. Wracam za chwilę.
<laughs> Co się tu wyprawia?
Jaki rozpierdol. <laughs> Ten bałwan tam chce doskoczyć do creepera. Pa, strzelają się, strzelają się, Wojtek, pa, bałwan się z nimi strzela. Ale nie na naszej plantacji.
A ja zrobię to, co lubię, czyli wioskę. <laughs>
Aha. Auschwitz.
Spawner by się przydał, żebym mógł sobie spawnować do woli. Ale nie zabijaj ich.
Co, ja nikogo nie zabijam.
Nie zabija moich nobów.
Ja robię moją armię bałwanów. Pa, jak wszyscy się lubią, jak się bawią.
Gówno, wypadł stąd.
Podpaliłem twoich tych kiboli.
Nie macie. Nie macie. Gin. Latające ścierwo.
Ej, nie!
Nie rady ghost.
Bałwany przegrywają z creeper. Moja plantacja. Zabić. Ginżesz.
Można tego gówna zabić?
Którego?
No tego ghosta latającego.
Hopiem, motyką z palcem w dupie. Patrz, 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 patrz. Łopa, jak dostał, pa, ucieka. Przecież ja go motyką leję. O, zginął.
Po drzewach i parę spełniłem. <laughs> Ludzie drzew.
No to dobra, no to ty sobie ich spawnuj, a ja palę las. Bo widzę, że fajnie się drzewa zapalają. Palimy, palimy las. Pff, ile ty ich tam rzucasz? Zrób śnieżkomenów. Ja tu las palę, robię wielki pożar.
Armia bałwanów.
No. A jak?
Buddy in your channel timed out.
Palimy.
A ten musiał kompa zresetować.
Nie, no musiał kompa zresetować, no.
A co zrobiłem?
Ty, zaraz resetę robimy, nie? Lobby.
A to na jakiej grze w końcu?
Nie wiem, chyba MW3 wygrało. Pak się wszystko będzie palić. Je, ilu typa.
<laughs> Ja.
Widzisz ten palący się las? Nie, tu chłopie totalny hardcore apokalipsa 2012, akta weszło w życie i wszystkie moby, wszyscy wyszli protestować. Akta pa... Nie.
Patrzcie, ja ich spamuję.
Ej Wojtek, akta pali lasy, bo te lasy nie mają praw autorskich na swojej liście. Proste. Polecę tu do góry, jak to wszystko się ładnie pali. Ej.
Tam się zacząłem palić.
No to poleć do góry. Tutaj gdzie ja jestem, tu. Za tobą. Patrz z mojej strony tu.
Ja ci piznę.
Jak to wszystko wygląda. <laughs> Nie leć tam, tam jest niewygenerowany świat. Rozpieprzyli mi plantację. Co, to możemy teraz zapowiedzieć, nie? Naszą, no właśnie.
To naszą?
Że będziemy kręcić filmiki z Minecrafta, nie? Z Minecrafta, z Dead Island.
A tutaj taki patent będzie. Tu ile tego szar.
Także tyle tematem Free for All. Będzie Minecraft. Co jeszcze będzie? Dead Island będzie. Koniec świata będzie. Co jeszcze będzie? Golonka będzie?
Będzie.
Będzie, golonka będzie.
To będzie. <laughs>
Dobra, ja wiem co będzie. Ty się nie znasz.
Taka wiocha.
Widzę. Tu tego gówna, tego wszystkiego jest tyle, że... Dobra, zapewnimy im trochę rozrywki, nie bądźmy tacy, ej. Wieśniacy myślą, że to paczki z żywnością.
Ej, co ty robisz?
Bo ja będę takich pełni, dopóki wiesz. Bo spadłem sam. Spadłem w dziurkę.
A ja wysadzam.
Teraz
Ja wysadzam twoich osiedlowców.
dam im...
Kosmos.
Komarnicę tutaj. <laughs> Co za głupi pomysł.
O Boże, coś ty tu narobił.
<laughs>
Głowonogi! Prezenty, Mikołaj rozdaje prezenty. Tylko w Tesco za jedyne 20 zł prezent na święta. Za darmo.
O, mam inny pomysł.
Ja też.
Głupszy.
Ja też. Ej, czemu oni non stop się spawnują tam na tym drzewie?
Enderman. Co tu robisz?
Destroyuję. A las się dalej pali.
<laughs> To będzie koniec świata.
Pokemony! Ej, zgadnij, co zrobił Enderman.
Kuby buby.
Zajumał TNT z ziemi.
Co? <laughs> Wioska tu jest takie.
Kradniesz? No to masz jak kradniesz. Jak kradniesz, to bierz wszystko. No, bum.
Endermani.
Wybiłem twój Se kuźwa jaja robisz ze mnie.
A. <laughs> Ile tutaj tych Endermanów jest? Dobra, teraz damy Endermanów.
Dobra, robię to masowo. Świat się pali. Cały świat się pali. Pa, jak jasno. Patrz. Jak jasno. Skubani umieją pływać. To im nie wystarczy.
Ile pająków?
Ej, czemu oni co chwilę wypadają z tego drzewa? Coś ty tu zrobił?
Co?
Czemu oni z tego drzewa wypadają? Spadać z tego drzewa.
A zakończę imprezę.
Ja już myślałem, że Enderman Slime'a podniósł.
Pająk.
A dobra, na Steamie się dobijają ludzie do mnie. Dobra, palę to wszystko.
Tak powiedz, że grasz, nie masz czasu.
No to mówiłem, że robię obiad, jak robiłem obiad. Potem powiedziałem, że potem jak zagram i grałem i teraz gram i oni dalej się czepiają, ja podpalam wszystko.
Powiedz, że dzisiaj nie i koniec imprezy.
What the fuck.
<laughs> Taka armia.
Widzę. Je, pigmenów zespałnił.
O, będę miał respera. Idą stąd? O, giną.
Bez jaj.
Nie. Dalej giniecie? Nie, już nie giniecie.
Nie giną? Nie, nie da się mleka wylać, co za lipa.
Ty wodą go zabijasz?
Kogo?
Gluta.
Poczekaj, bo jeszcze lawa spada. A no tak, ognistego gluta tak.
Slime? A, to jest slime, to nie. Pawn zombie.
Ale żeś tu ich napieprzył, ja się dziwię, że jeszcze lagów nie ma, nie?
Zombie, zombie, zombie. <laughs> Zombie. Zombie.
Apokalipsa.
Zombie.
I tak powstał Czokapik.
A zombie wszędzie. Zombie tu, zombie tam. Zombie gówno zrobi nam, ale rymuj.
Zombie na drzewach, ratunku!
Zombie.
Help me!
<laughs> Wszędzie. Wszędzie zombie. Czy zombie może... A, może umrzeć.
O to.
Tak będzie świat... Będzie tak wygląda świat po podpisaniu akta.
No. Patrz, spamuję śnieżkami. Dobra, trzeba tu podgrzać tą atmosferę, nie? Trzeba ich przyjarać trochę. A fajnie ta wieża wygląda. Ty czemu lawa nie spada? Spada. O, drzewo zombie!
<laughs> Czekaj.
Rozumiem.
Komar?
Jaki komar?
Aha, świnie. Czy krowy.
No, muchomor. Jak fajnie te drzewa wyglądają. Jeb, znowu się wszystko pali. Fajnie ta wieża wygląda, nie? Po środku pumpkiny.
Mhm.
Aha, widzę, że ją testujesz. To ty czy ty tam zombie spuszczasz na samej górze?
Nie, nie spuszczam.
Bo przed chwilą ktoś spadł w tej wodzie. To ty spadłeś?
Nie.
To kto tu spadł? Ja będę respił slajmy te ogniste na samej górze. Spadaj na dół. Na dół. A nie, slajmy mogą pływać w magmie. Patrz, slajmy spadają z nieba.
No ty se jaja robisz, co ty myślisz, że co ja mam, jaki serwer Hipermachiner? To jest po prostu świat po podpisaniu akta i po końcu świata i... Ech.
Już pizga. Dajmy admina, coś tam się bawić tymi.
Po prostu Durczok miał pierdolony z tyłu, wkurwił się i wszystkich zabił.
Też bym chciał tak walić tego.
To se zwal, Boże.
<laughs> Ale piorunami, no.
A no to już wiesz, to już musisz z gniazdkiem pogadać.
<laughs> Ale nie rozumiem. Daj mi ten, to też się tak pobawię.
Dobra, i to będzie wszystko.